Jeszcze jak już mam ten tłok w ręku, to pokażę jeszcze taką ciekawostkę, że tutaj w środku są takie dwie dziurki. Tutaj. Tam są takie dwie dziurki. I z tej strony też są te dwie dziurki. I te dziurki są ze sobą połączone. I jak jest sobie tłok w silniku, to tam jest dysza, która tryska olejem na denko tłoka, tu od spodu. I ten olej dostaje się w te dziurki. Tam jest kanał i w te dziurki jest wtryskiwany olej i ten olej, te dziurki są połączone kanałem i ten olej przepływa przez ten kanał i chłodzi, i chłodzi denko tłoka. Także to jest takie rozwiązanie, o którym nie miałem pojęcia, że tutaj coś takiego jest. Taka ala ciekawostka. Teraz jeszcze zanim będę kręcił silnikiem, oczywiście ręcznie, to za pamięci napełniłem obudowę filtra oleju olejem. On ładnie sobie ścieka, to widać, że jest go coraz mniej. Bo jak miałem to wszystko rozebrane, to co się okazało? E, super ciekawostka i super rozwiązanie, że filtr oleju, tutaj w zasadzie ta, ten, ta obudowa jest na wysokości, yy, jest na wysokości węża doprowadzającego. Aha, już są obudowy, nie, nie będzie już tego widać. Na wysokości yy, wlotu do turbosprężarki oleju, do prowadzenia oleju. Więc jak tutaj jest olej, to ten olej, bo jak ja tutaj po prostu, jak tam było wszystko rozebrane i ta rurka sobie sterczała bez turbosprężarki i zdjąłem to, to po prostu zaczął tamtędy wylatywać olej. Czyli to jest albo na tej samej wysokości, albo nawet troszeczkę wyżej niż yy, doprowadzenie oleju do turbosprężarki. Dzięki temu, że wlałem tu olej, olej poszedł też od razu na turbosprężarkę i dlatego ta turbosprężarka pewnie tutaj jest taka żywotna, bo nawet po ustaniu pompowania, przepompowywania oleju przez pompę silnika, to i tak ten olej jeszcze cały czas tam w turbosprężarce jest, bo po prostu jest stąd.
Jak już jesteśmy przy ciekawostkach, to mam tutaj taką część. Ta część nazywa się rama miski olejowej. I ona sobie jest w silniku. Tak, po tej stronie tutaj jest już skrzynia biegów. Na tej płaszczyźnie jest silnik, a tu jest, tu jest przód samochodu. A do tej powierzchni jest przykręcona miska olejowa. I teraz tak, tutaj te otworki, one mają takie pogłębienie. Mają takie pogłębienie i wszystkie, dwadzieścia jeden sztuk. I w to pogłębienie tu, czego przy demontażu nie widać, bo tutaj jest masa uszczelniająca i tutaj też tym bardziej, w te pogłębienie wchodzi taka, taka oto tulejeczka. Ja tutaj mam, myję je, te tulejki. W każdym razie ja o tym nie wiedziałem, że te tulejki tutaj są w tych otworkach, sobie tutaj siedzą, bo tu przechodzi śruba i tu jeszcze wtedy jest taka właśnie mm, jedna tulejeczka. I ja nie wiedziałem, że te tulejki tu są. I podczas transportu, odkładania, e, czyszczenia e, ileś tych tulejek, zanim się zorientowałem, że to są tulejki, a nie tam jakieś nie wiadomo co. Znaczy ja widziałem, że coś tutaj wypada, ale w ogóle się tym nie przejąłem, tylko po prostu myślałem, e, zakupię i tyle. Okazuje się, że te tulejki, one są z tworzywa sztucznego, że te tulejki są dostępne tylko w całości z tą ramą pomocniczą. Więc e, ja, żeby zdobyć tą resztę tych tulejek, kupiłem całą używaną taką ramę pomocniczą, w której oczywiście na masie uszczelniającej ileś tam mm, tych tulejek się, nie wszystkie, ale wystarczająca ilość, bo te bardziej żółte, tutaj na tej trytce te bardziej żółte, to są oryginalnie z tego, a te są z tej miski, z tej ramy, którą specjalnie kupiłem do tego, żeby pozyskać to. Na szczęście ta rama widać jest częścią niechodliwą, bo kosztowała zaledwie czterdzieści pięć złotych. Oczywiście to nie jest ta, bo tamta już jest w śmietniku. Dobra, z ciekawostek póki co to by było tyle. Także jakby ktoś tą ramę wyjmował, to niech baczy na to, żeby tych tulejek nie pogubić, tak jak ja to zrobiłem, bo później będzie musiał sobie kupić używaną kolejną.
I co jest fajnego na dole, ciekawego, to to, że jest sobie tam na dole filtr oleju przed turbosprężarką. I ten filtr oleju turbosprężarki wygląda właśnie tak. To jest takie sitko i to sitko jest w śrubie, która trzyma wąż, do, który, w którym jest olej do smarowania turbiny. Zresztą zaraz to pokażę, jak to wygląda. Jesteśmy na dole pod silnikiem. Teraz tutaj widać przewód. O, tam widać przewód. O, teraz widać przewód doprowadzający olej do turbosprężarki. I właśnie ta śruba, która tam wchodzi do tego, to ta śruba wygląda tak, a sitko wygląda tak. I to sitko jest tak, że jak jest tutaj sobie ta śruba, to to sitko, to sitko jest sobie tutaj tak w tej śrubie sobie siedzi w środku. Także tak to wygląda. Śruba, ta śruba właśnie trzyma to, a to to, to jest już przewód, który prowadzi do, olej doprowadza do turbosprężarki. Także taka jest historia z sitkiem, z filtrem oleju do turbosprężarki.